Witamy serdecznie jagodowych sadowników w naszej kwaterze borówki odmiany Duke. Kwatera młoda, posadzona w roku dwa tysiące dwudziestym, ale w dwudziestym pierwszym została w dziewięćdziesięciu procentach zniszczona przez gradobicie. Tak więc tak naprawdę w tym roku wraca do życia. No i w związku z tym pod opiekę żywieniową tą kwaterę zawłaszczyła albo zostało jej przekazane firmie I C L.
Proszę Państwa, tutaj został rozsypany nawóz polisulfat. Nawet tutaj widzę, że są jeszcze ślady granulek tego, tego nawozu. Polisulfat to jest naturalny minerał. Jest to kopalina, która jest wydobywana głęboko spod dna Morza Północnego i zawiera cztery składniki pokarmowe. Czter-, te czterdzieści osiem procent siarki, czternaście procent potasu, siedemnaście procent wapnia i sześć procent magnezu. Zdecydowaliśmy się na polisulfat, dlatego że wszystkie te składniki występują w postaci siarczanów i y, mamy takie przypuszczenia razem z panem Pawłem, że ten siarczan wapnia, który się uwalnia w sposób wydłużony z polisulfatu, on będzie przynosił bardzo dobre efekty w, w, w plonowaniu borówki, czy też poprawie jakości owoców.
Tutaj zwłaszcza trzeba zwrócić uwagę, jeśli się nie mylę oczywiście, to tym nawozem nie zmieniamy bardzo P H gleby.
P H, tak, to musi, tak, ma-, miejcie, miejcie Państwo na uwadze, że P H nie obniża, nie podnosi P H, yy, nie zawiera chlorków, yy, jest bezpieczny dla środowiska, ponieważ jest wydobywany i tylko rozdrabniany i kruszony i pakowany do worków, nie ma żadnych chemicznych dodatków i jest też produktem, który może być stosowany w rolnictwie ekologicznym, ma certyfikat wydany przez I U N G, dopuszczający do stosowania w rolnictwie ekologicznym.
Tak więc może to być dobry nawóz pod kątem uzupełnienia wapnia w glebie na plantacjach borówek, ale też przy okazji mamy ten magnez.
Potas i duże ilości siarki. Znajdujemy się w uprawie borówki odmiany Blue Crop. Jak widzicie Państwo, na roślinach jest już zawiązanych dużo liści, tworzą się pierwsze pąki kwiatowe. W tej fazie bardzo dobrze jest opryskać borówkę nawozami dolistnymi, żeby wspomóc proces zawiązywania pąków, a też w dalszej perspektywie formowania owoców i utrzymać te pąki, liści, pąki, pąki kwiatowe na roślinie. My tutaj zalecamy nawóz dolistny Agrolif Power H P, czyli z podwyższoną zawartością fosforu. Zawiera on pięćdziesiąt dwa procent tego składnika w takiej formie bardzo dobrze rozpuszczalnej, szybko dostępnej dla roślin. Oprócz tego jest jeszcze azot i potas i dodatek mikroelementów. Taka standardowa dawka to od trzech do pięciu kilogramów na hektar.
Oprócz składników odżywczych, jak makro- i mikroelementy, w produkcie też możecie Państwo znaleźć specjalistyczne dodatki, które poprawiają przyswajalność składników i warunkują lepsze przyleganie nawozu do liścia. To jest nasze pierwsze spotkanie w ramach Borówkowego Factory. Zaczynamy od nawożenia doglebowego, nawożenia posypowego. Będziemy więcej mówić o nawozach dolistnych Agrolif, o nawozach do fertygacji Solinur. Zapraszamy Państwa na kolejne spotkania z nami, z firmą I C L i zapraszamy na spotkanie już fizycznie na Borówkowe Factory, które odbędzie się we wrześniu w miejscowości Karczmiska w gospodarstwie pana Pawła Krawca. Dziękuję bardzo.